Cześć, z tej strony Agro Szymanów. Witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj kosimy trawę, pierwszy pokos. Mamy, zaraz powiem, jest 21 maj. Tu już trochę belek, już mamy 100 belek zrobionych pierwszego pokosu, gdzie jeszcze będziemy zbierać. Tutaj kosimy na jutro już. Koszę John Deere, co widzieliście w filmiku, i kosiarka Unia Mewa 210. Tam dalej tata kosi Masejem z kosiarką Pottingera, Nowa Disc, szerokość 2,40, to jest 2,10. Kosimy tutaj łąki takie, no tutaj mamy niedaleko rzekę, takie nadrzeczne. Trawa zależy gdzie, w niektórych miejscach jest ładna, w niektórych gorsza, ale to zobaczycie, jak będę jechał i będę mówił. No tutaj akurat taka górka trochę jest słabsza, tutaj to w ogóle, gdzie, o tutaj gdzie widać taka słaba trawa, to zawsze stała woda, nigdy to nie było koszone, a w tym roku sucho i da się tutaj wjechać. I tutaj nic nie ma, tylko sama taka nie wiadomo co. Powoli. Jeżdżę 9, niecałe 9 na godzinę, obroty 1800 prawie. John Deere nie ma ekonomicznego wałka, to trzeba dać mu trochę gazu, żeby mieć tam około 500 obrotów na wałku. No tutaj skosiliśmy już jakieś 2 hektary może, tu jeszcze zostało hektar. I tam mamy jeszcze sporo, ale to chyba nie będziemy kosić tego, bo nie zdążymy jutro zebrać, bo mówią deszcze jutro albo w sobotę. W sobotę mówią deszcz. Albo zresztą zobaczymy. Zebraliśmy już jakieś 9 hektarów, to wyszło równe 100 belek z tego, więc tak nie najgorzej. Podobnie w tamtym roku z tej łąki było chyba 20 belek więcej. Chociaż jak na tą suszę w tym roku nie jest źle. O, tutaj jak widzicie, już jest lepsza trochę trawa. Tutaj była przesiewana parę lat temu, to jest już taka, no, tam to jakaś taka łąkowa, to jest siana. Jakaś Maseja. To jest dyskowa kosiarka, ja mam rotacyjną.
O, tu jest ładna trawa. Tutaj taki dołek, widać pokosy leżą grube. Jeszcze pewnie nagram vloga z przetrząsania. Tutaj musimy jechać trochę wolniej, bo taka jest droga przejazdowa. Widać ładne pokosy. No, w tym roku jak na razie pogoda na sianokosy jest taka całkiem niezła. Jednego dnia jak jechaliśmy, to trochę wieczorem popadało, spadł litr, ale jak na razie teraz od 2 dni jest ładne słońce. Skrzynia w John Deere, może się niektórzy zastanawiają, bo to mało spotykana. Ona się nazywa chyba dokładnie Power Reverse, jakoś tak. I to jest 16 biegów do przodu i do tyłu. Tylko że wszystkie zmieniamy ze sprzęgłem, nawet połówki. No i mamy rewers elektrohydrauliczny. John Deere 6210, na liczniku już niedługo 10 tysięcy godzin. Mamy teraz dokładnie 9864. 2002 rok produkcji. Od nowości u nas jesteśmy pierwszymi właścicielami. Bardzo dobrze się sprawuje. Że prawie żadnych awarii. Raz tylko miał robioną uszczelkę pod głowicą, ale to na tyle godzin to prawie żadna awaria. I no, jak to mówię, jak się dba, tak się ma. Czyli wszystkie oleje, filtry są wymieniane zawsze na czas. Maszyna naprawdę godna polecenia. I to tyle z omówienia chyba John Deere'a. O, tutaj jakaś w ogóle trzcina czy coś rośnie. Tutaj zawsze była woda, a teraz sucho. Tutaj ogólnie tam jest nasze gospodarstwo. Tu mamy takie łąki praktycznie za płotem. Tu jest jakieś 10 hektarów wszystkiego. To tam jeszcze mamy w odległości jakieś 2,5 kilometra od domu około tam 15, 20, 15, 17 hektarów tam jest gdzieś łąk. To 8 hektarów już jest, 8, 9, o 9 hektarów zebrane. To było 100 belek i dzisiaj zbieramy następne. To jakieś, nie wiem, czy nagram z tamtych łąk zbieranie, czy z tych, zobaczymy. Tu też droga. Powoli.
Tu trawa jest ładna. Staram się jak najdalej jeździć od tamtej kosiarki, w razie czego jakby jakiś kamień walnął, żeby nie uderzył w ciągnik, bo jakby wybił szybę albo co innego zrobił, to spore straty. A tak to jak w większej odległości jedziemy, to kamień nie doleci. Jeszcze pewnie będą vlogi, na pewno z przewracania będę chciał nagrać i zgrabianie to może nie, ale ze zbierania bel. <clears throat> Bo jeszcze nagram, może jak będzie jakiś drugi pokos, to wtedy nagra się zgrabianie. Tu też całkiem niezła trawa. Tu akurat już jest taka wykłoszona, ale jakoś ale staram się kosić taką młodszą, żeby jak najmłodszą, żeby miękka i byki, żeby dobrze jadły byki, bo taką starszą od razu gorzej jedzą. Tu też prawie nic nie ma. No jak kosimy we dwóch, to wydajność jest jakieś 2 hektary na godzinę, 2, 2,5, bo ostatnio skosiliśmy tam 9 hektarów, 9, może troszkę więcej, w jakieś 4 godziny, niecałe, no 4 godziny, 2 hektary na godzinę. Jeździmy z taką samą prędkością, jak już mówiłem, we dwóch jakieś 8, 8, 8,5 na godzinę, zależy czy jest równo, czy jakieś są nierówności. Ogólnie łąki tamte też są łąki takie nadrzeczne, takie zwykłe łąki, nie jakieś siane na gruntach ornych. Wszystko mamy trwałe użytki zielone. Trawa jest jaka jest, tutaj było dawane 100 kilo saletry. Gdzieś na początku kwietnia była siana, ale to chyba dużo nie pomogło, bo była susza i ona w ogóle nie wiem, czy się rozpuściła i jakby ją posialiśmy, to prawie wcale już deszcze nie padały. Teraz te ostatnie deszcze jej dużo pomogły. Jakieś chyba tydzień temu, 2 tygodnie temu mieliśmy od godziny 19 wieczorem do 6 rano spadło po 28 litrów. To już jest całkiem sporo. I u nas od początku maja spadło już 50 litrów wody i to jej pomogło, bo gdyby nie to, to chyba by nie było co kosić.
Tu trawa ładna. Możecie pisać w komentarzach, czy już u siebie tniecie trawę, bo jak widziałem tam, to już w Polsce żyto już kończą kosić. Teraz będą niedługo zaczynali trawę ciąć. To chyba na tyle w dzisiejszym vlogu. Ja sobie dalej będę kosił tutaj z tatą. I następny vlog będzie prawdopodobnie z przetrząsania. Albo zobaczymy jeszcze. No ale to będzie pewnie przetrząsanie i jakiś film pod muzykę pewnie się pojawi. Tam trzeba będzie coś nagrać. Więc dzięki za uwagę w dzisiejszym filmie. Do następnego. Cześć.